Cześć, z tej strony Bartek i witam Was na kolejnym odcinku Foundry i ja. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak zainstalować moduły, które sobie, włączyć moduły, które żeśmy sobie zainstalowali, jak stworzyć konta dla naszych graczy oraz jak ta, takiemu graczowi stworzyć kartę postaci, wybrać dla niego art e, dla tej postaci i jak to później wygląda. Oraz, tak jak obiecałem ostatnio, pokazać, jak zaimportować mapę, a czy dowolną inną rzecz, którą sobie wgramy na nasze Foundry i będzie ona dostępna w kompendium. Więc co? Zaczynamy. Pierwsza rzecz, jeżeli chodzi o zainstalowanie nowego modułu. Przechodzimy na zakładkę Game Settings, potem przechodzimy sobie na zakładkę Manage Modules, czyli zarządzanie modułami i tutaj są wszystkie nasze moduły, które sobie zainstalowaliście. Tak jak widzicie, mam ich aż osiemdziesiąt sześć. Spora część to są rzeczy y, typowo pod mapy, sporo takich map mam i powiedzmy sobie chcemy, chcemy sobie poprowadzić mapy związane na przykład z przygodą z Pathfindera drugiej edycji, Agents of the Edgewatch, bardzo fajna przygoda o byciu strażnikiem w Absalom, takim wielkim mieście w Golarionie, więc też można sobie zobaczyć i klikamy później sobie Save Module. Nasze Foundry się przeładuje. Żeby to wszystko sobie zaciągnąć z internetu, te wszystkie dane, które tam mamy. I teraz nasze mapy pojawią się w zakładce Compendium Packs. I tak jak Wam mówiłem, mamy kolejny główną, główną podziałkę, czyli Scenes i tutaj akurat jest zrobione tak, że jest podzielone na sześć folderów. Otwieramy sobie taki folder, wybieramy sobie scenę, dajemy prawy, import i pokazuje nam się zakładka konfiguracji. Tutaj niektóre rzeczy są, tak jak na przykład to, co jest na, na tle, na, na, jako tło naszej mapki, jaki jest rozmiar siatki, mogą być dodatkowe zmiany w oświetleniu, czy w elementach tego, co ma się dodatkowo pojawić. To zależy od tego, jak taka mapa zostanie stworzona. Tutaj polecam na początku jeszcze dołożyć sobie Show in Navigation, czyli tutaj w tej górnej części Foundry też pojawi się nazwa tej mapy. I dajemy sobie Save Changes. I tak jak widzicie, już się nam ta mapa pojawiła. Jak sobie na nią klikniemy, to możemy do niej przejść. Jesteśmy wyrzuceni w odpowiednie miejsce na tej mapie i tak jak widzicie, z punktu widzenia G M-a jest cała mapa ogarnięta. Z takich dobrych rzeczy, które w ten sposób się oszczędzacie, to jest oszczędzanie czasu na stawianie na przykład ścian, bo tak jak sobie klikniemy na ściany, to zobaczycie, cała mapa jest ładnie obrysowana różnego typami y, ścian. Kolor ściany definiuje jej własności, ale to o tym jeszcze kiedyś opowiem. Jeżeli byłoby oświetlenie, tak samo jeżeli sobie przejdziemy na zakładkę oświetlenie, takie oświetlenie będziemy tutaj widzieć, więc to wszystko jest Gotowe. I teraz jak już mamy te nasze moduły pouruchamiane, które chcemy, mamy mapy pościągane czy inne rzeczy typu makra, biblioteki z dźwiękami czy z muzyką. Wszystko importuje się w ten sam sposób. Możemy sobie przejść znowu do zakładki Game Settings i kliknąć sobie User Management, czyli zarządzanie dostępem użytkowników. I tutaj możemy sobie stworzyć użytkowników. Tak jak widzicie, ja już mam stworzonych trzech dodatkowych i co ciekawe, w Foundry możemy im nadać różne uprawnienia. Mamy uprawnienia żadne, czyli wtedy tylko będzie, nie będzie mógł, będzie mógł tylko wejść na Foundry i nic więcej, nie będzie żadnej karty postaci miał, żadnego tokenu, nic. Mamy później player, trusted player, czyli zaufany gracz i pomocnik G M-a oraz Game Master. Może być więcej niż jeden mistrzów gry na jednym Foundry. I teraz, jeżeli sobie klikniecie Configure Permission, czyli skonfiguruj dostępy, pojawi Wam się taka zakładka, gdzie poszczególne rzeczy będziecie mieli pokazane. Czyli kto może nadawać audio i wideo, czyje pingi są widoczne, kto może zmieniać ustawienia tokena, kto może wpisy w journalu robić, czyli w notatkach, kto może, kto może robić, kto może robić notatki na mapie, czyli takie nowe punkty tworzyć, kto może mierzyć y, takimi szablonami, typu na przykład jak w Pathfinderze, szablony linii, stożków czy innych tego typu rzeczy. Kto może tworzyć aktora, kto może tworzyć przedmioty, kto może tworzyć tokeny, kto może usuwać tokeny z danej, z danej mapy, kogo kursor widać, czy możemy sobie mierzyć, czy można modyfikować ustawienia na Foundry, jeżeli chodzi o niektóre moduły, czy można otwierać drzwi, czy można dodawać na nasze Foundry nowe pliki, czy można rysować, czy można przeglądać pliki, które mamy już na Foundry, czy można pisać skrypty do makr i czy je można używać, i czy można robić prywatne wiadomości do mistrza gry. To wszystko możecie sobie skonfigurować. Ja do tej pory zawsze gram na bazowych i mi to kompletnie wystarcza, choć czasem zmieniam, jeżeli chodzi o tworzenie tokenów i dodawanie plików, bo niektórzy gracze chcą sami sobie coś tam pozmieniać. I później oczywiście klikamy sobie Save and Return, czyli zapisz i powróć. Znowu zostaniemy przeładowani na nasze Foundry i teraz jeżeli sobie klikniemy na zakładkę Actors, to jest to zakładka z takim ludzikiem, to będziemy mogli sobie stworzyć nową kartę postaci dla naszych graczy. Typy kart postaci zależne są od tego, jak jest stworzony stół. Tutaj na stole do mutanta, jak zobaczycie, mamy kilka rodzajów. Mamy, możemy mieć kartę mutanta, kartę zwierzęcia, robota, człowieka, N P C, czyli domyślnie jakiegoś kogoś nie gracza, o uproszczonej karcie oraz kartę arki. To, to jeżeli poznacie mutanta, to będziecie wiedzieć, o co chodzi z tą arką, ale to nie, to nie, nie na ten materiał. I teraz tak, nazywamy sobie naszego mutanta test i jest on nam zrobiony. Mamy naszą podstawową kartę postaci, mamy wszystkie elementy, które tutaj są, mamy kolejne zakładki, czyli sprzęt, informacje i działające aktualnie efekty. Teraz, żeby nasz gracz mógł taką kartę widzieć lub mógł ją edytować, musimy nadać odpowiednie uprawnienia. I teraz klikamy sobie prawym przyciskiem myszy na naszego aktora, klikamy sobie Configure Ownership i teraz tak, mamy ustawienia ogólne dla wszystkich graczy, czyli w ogóle nie widzą tego, tego aktora u siebie na, na zakładce, mają jakiś ograniczony dostęp, czyli tylko widzą, że on jest, mogą być obserwatorami, czyli mogą zobaczyć, co w tej karcie jest, albo mogą być właścicielami, czyli widzą i można to edytować. Jeżeli chcemy zrobić kartę dla naszego gracza, żeby mógł tam sobie wpisać statystyki i inne rzeczy, to zawsze trzeba wybrać sobie ownership, ale nie tutaj dla wszystkich graczy, tylko przy konkretnej nazwie gracza. Tak, sobie tutaj damy owner, save i to wystarczy. On będzie widział tą kartę postaci, będzie mógł ją edytować i z niej sobie y, korzystać, rzucać i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o nadanie tokena, to musimy kliknąć sobie w, na każdej karcie, z tego co kojarzę, jest takie miejsce właśnie z artem, gdzie na nie sobie klikamy lewym przyciskiem myszy, pojawia nam się przeglądarka naszych asetów. Znajdujemy nasz asset, który chcemy, wybieramy, dajemy select file i w tym momencie tutaj nam się pojawia obrazek, który wybraliśmy. Domyślnie Foundry pokazuje po prostu ten obrazek jako token, tak jak zobaczycie, zamkniemy sobie i wrzucimy sobie na mapę, no to jako token taka mapa, tak, taki art się pokazuje. Jest bardzo fajny moduł, nazywa się Tokenizer, który automatycznie z tego obrazka dodatkowo robi nam token z ładną obramówką okrągłą dookoła i tych obramówek jest dziesiątki do wyboru, więc też serdecznie polecam korzystać z tego yy, modułu, ale o modułach to jeszcze kiedyś powiem, które polecam, które nie polecam. No i co? Na dzisiaj myślę, że to wystarczy. Na następnej, na następnym odcinku Foundry i ja myślę, że przejdziemy sobie do tego, jakie właściwości mają ściany, jakie właściwości można zrobić sobie z oświetleniem i z innymi elementami, które możemy rzucić na naszą mapę. A na dzisiaj to co? Ja serdecznie dziękuję. Do usłyszenia. Jeżeli macie jakieś pytania o Foundry, to możecie pisać w komentarzach albo do mnie bezpośrednio na Discordzie mnie znajdziecie. To cześć.